Tak.
Prze...
Tak. Ty zaczynasz, tak myślę.
Ja zaczynam, a ty siedzisz z boku i pachniesz.
Nie, no zacznij. Ja pachnę. Ja pachnę, a ty zaczynasz.
My jesteśmy już na wizji, obaj pachniemy pachniącymi perfumami.
Ja pachnę, a ty zaczynasz.
Moi, ja pachnię, ty pachniesz. Moi drodzy, zaczynamy drugie śniadanie przy kawie, trzecie wejście, czyli to jest takie wejście, które jest na, najbardziej pokręcone, z racji tego, że jak zwykle szale, szalejemy, ponieważ mm, po lewej stronie piękne, wspaniałe kobiety. Anna Demarczyk, psycholog.
Witam.
O, na pewno nie psycholożka, tylko psycholog. I pozwolę sobie zrobić coś głupiego jak zwykle na programie. Założę okulary trzy D, a dlatego, żeby przedstawić naszego kolejnego uczestnika show.
<laughs> Piękny.
Dominika trzy D, nazwisko Kruszewska, tancerka trzy D i modelka. Ja tutaj chcę od razu zapytać, dlaczego trzy D? trzy D, trójwymiar, to co mam na oczach. Czemu nazwałaś się Dominika trzy D?
E, tak wyszło generalnie. Moja menadżerka ma swoją markę właśnie taką trzy D.
Mhm.
I już tak tym tokiem poszłyśmy po prostu, żeby tego nie psuć, żeby już iść jednym torem pomysłu.
Czy ten taniec to jest taki jakiś zwykły taniec, czy to jest jakiś trójwymiarowy, czy w tych okularach będę lepiej widzieć?
Ten taniec to jest pole dance.
Mhm. O, pole dance, czyli z tego co
Czyli
Co to oznacza?
ja myślę, rura, tak?
tak, rura, dokładnie.
Mi się pole dance kojarzy z Polo Dance. Jak w Polo T V.
Z polonezem.
Też.
Pol Polonez prawie jak pole dance.
Polo.
Yy, moi drodzy, yy, tu nie mamy żadnych pytań, to jest yy, bardzo spontaniczna rozmowa z racji tego, że rozmawiamy o relacjach damsko-męskich. My jak zwykle jako laicy mężczyźni, którzy nie potrafią sobie przegruchać żadnej kobiety, ponieważ nam to wychodzi nieudolnie.
Mów o sobie?
Prawda, Adamie?
Nie.
<laughs> A, mm. Zawsze musi moją koncepcję w jakiś sposób zdruzgotać i zniszczyć i zdeptać doszczętnie.
No ale się przyzwyczaiłeś.
Słu- Słuchajcie, dlaczego?
Nie od dzisiaj to robimy.
Zacznę od pani psycholog. Skąd się biorą te różnice między kobietami a facetami?
Hmm. Jeżeli mamy sięgać do, do tego, jakie są przyczyny różnic, to musimy się odwołać do ewolucji. Czyli jakby od tych...
O matko, to będzie trwało ze czterdzieści minut.
Tak, zacznę wcześniej, ale postaram się tak tylko um, zarysować to, co się utrzymało do dzisiaj jako taka może główna różnica, która niekoniecznie jest tą um, największą częścią, tak, jakby naszej w ogóle e, funkcjonalności. I mnie się wydaje, że jednak um, akurat gatunek ludzki jest tym najbardziej różnym od tych ewolucyjnych e, pobudek, tak, działania. I no, ta rola kobiety i mężczyzny, czyli samicy i samca, różni się z tych dwóch generalnych powodów, czyli no, jak przetrwać, tak, czyli samice to rodzicielstwo, macierzyństwo, a samce no to jednak dążenie do tego, żeby mm, wspomóc, utrzymać i jak najwięcej tych potomków, żeby się pojawiło, czyli takie dwie role, czyli mieć e, na przykład z jedną samicą potomstwo, o które dbam, dostarczam pokarm i, i dbam o to, żeby nic nie zagrażało mu, a druga rola to taka, że może bardziej poligamiczna, czyli im więcej samic będzie miało moje potomstwo, tym większa szansa, że któryś z nich przetrwa, tak?
Mhm.
Czyli jedni stawiali pewnie na jakość, inni na ilość, ale jakby takie, takie różnice były generalne, tak? Więc tutaj samica, czyli w gatunku ludzkim kobieta, tak, była bardziej skupiona na tym, żeby dobierać sobie tego partnera poprzez pryzmat, zależy oczywiście tak na jakim etapie rozwoju, ale to, czy, czy jakie też były no, środowiskowe, niezależnie od tego w jakim czasie, tak, zwyczaje czy potrzeby, no to był albo partner silny, mm, mogący dostarczyć tego poczucia, nie wiem, bezpieczeństwa, dobrobytu, no albo na przykład atrakcyjniejszy od poprzedniego, no wtedy się to zdarzała też ta poligamia i z drugiej strony, tak?
Mhm.
No i oczywiście
Miałeś rację z tymi czterdziestoma minutami.
to są, <laughs>
Okej, jeszcze trzy.
to są te podstawowe różnice, takie jakby oparte o ewolucję, które w jakiś sposób się przeniosły do mm, takiej naszej, mm, jakby popatrzmy, może ja tak spróbuję wyrywkowo, tak, bo temat jest no bardzo obszerny, zwłaszcza że no, ewolucja już trwa jakiś czas. E, to jest to, że mm, i na przykład w kulturach różnych zdarzają się e, zwyczaje, tak, gdzie poligamia mężczyzn, czy w ogóle no, nie jest to tak restrykcyjnie tak wymagane, aby mężczyzna był wierny. W niektórych kulturach wręcz jest dokładnie w drugą stronę.
Poligamia restrykcyjnie wymagana?
Nie, nie, nie.
Wprost, mów wprost, bo to Sebastian, Sebastian.
Tam był przecinek. Zmieniłam, zaczęłam inaczej, dokończyłam inaczej.
A, ja tutaj konteksty sobie dodam.
Gdyby tu siedziała Agnieszka tak, to byśmy rozumieli wszystko.
Nie, nie, nie. Ta poligamia, ta poligamia wręcz dostarcza jakby w niektórych kulturach tak splendoru mężczyźnie, a
Sebastian.
No, o tym mówię właśnie, to się tak strasznie zdziwiłem.
tak, w niektórych, w niektórych nie, ale e, trudno spotkać kulturę, w której byłoby odwrotnie.
A, no.
Tak? Mimo tego, że są tak różnorodne te kultury, trudno spotkać odwrotną, czyli tam, gdzie na przykład kobiety byłyby, y, miałyby to przywilej, tak, wybierania sobie partnerów, gdzie mężczyźni musieli być lojalni i wierni. Albo to jest tak, że jesteśmy w obie strony, tak, albo jednak mężczyźni.
I tak powinno być.
I to jest, jakby można to tłumaczyć oczywiście tak tym, że, że no, ewolucyjnie gdzieś tam o, jakoś od zawsze tak było i dużo łatwiej nam odwołać się czy akceptować te zachowania, które gdzieś mają tą bazę tak mocno zakorzenioną, ale muszę mocno tutaj podkreślić i zdementować, że my jako jedyny gatunek, który posiada płeć psychiczną, yy, i jednak te psy- ta psychika, ta psychika,
Słyszałeś? Pani psycholog powiedziała, że jesteś głupi.
Nie, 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 nie słuchałem tego momentu.
to są kwestie indywidualne. <laughs>
<laughs> Znowu to.
Każde przysłowie mówi o... No, tobie.
No.
Tak, ale ta, ta właśnie różnica, tak, między gatunkiem ludzkim a innymi polega na tym, że właśnie no, mnóstwo zachowań naszych dzisiaj jest kierowane tymi potrzebami emocjonalnymi i psychicznymi, tak? Czyli nie tylko instynktem i tutaj wpływ tych różnic biologicznych wcale nie musi być tak duży.
Dobrze, to o Świadczy.
I właśnie chciałam powiedzieć, że ja jestem, stoję na stanowisku, że tych różnic nie ma aż tak wiele.
Przejdźmy w takim razie do dzisiaj, do Polski, do Warszawy. Mężczyzna, kobieta. Dzisiaj częściej dobierają się pod wpływem tego, czy ten mężczyzna rzeczywiście będzie w stanie być takim prawdziwym samcem, o którym powiedziała Pani wcześniej, czy jednak szukamy takich idealnych rozwiązań, idealnych połączeń. I czy takie w ogóle się znajdują, czy są możliwe, bo w końcu jesteśmy zupełnie inni.
To idealne połączenie to jest takie, że niezależnie chyba jaką kto rolę ma pełnić w związku, ważne, żeby było porozumienie.
Mhm.
Bo znamy, tak? Znamy takie przypadki, gdzie kobiety biorą na siebie te obowiązki na przykład utrzymania rodziny, a mężczyźni rodzicielskie, czyli urlop tacierzyński, który jest coraz popularniejszy i coraz bardziej powszechny.
Jest już w ustawie nawet urlop tacierzyński.
Tak.
Jest prawie tak popularny jak L cztery.
Tak, tak. Ale zaczyna to nie być e, jakimś dyshonorem dla mężczyzn. A no nie oszukujmy się, kilkadziesiąt lat temu podważało to, tak, wizerunek mężczyzny no nie był postrzegany jako ten stereotypowy, taki silny, tak, głowa rodziny, silne ramię, które, na którym się można wesprzeć. Nagle się okazuje, że, e, że to też się zmieniło w bardzo krótkim czasie. I ja myślę, jeżeli mam to zawęzić do Warszawy, Warszawa jest specyficzna na tle kraju. Mamy troszeczkę i inne oczywiście koszty, ale mamy też inne zarobki i tutaj się...
I mamy więcej rozwodów. Warszawa to jest miasto, w którym jest najwięcej rozwodów. Ciekawe jest dlaczego. Czy dlatego, że to, co mówiłaś o tej poligamii, czy że modne jest zmienianie partnerów i bycie singlem na przykład.
Być może status ekonomiczny to jest to, co ma duży wpływ, tak? Ja wiem, że no, no wiemy o tym, że zarobki w Warszawie, tak jak mówię, koszty są spore, ale i zarobki mogą być spore. Jest tutaj łatwiej o pracę niż pewnie w innych regionach, tak? I jeżeli, bo to się wiąże, jeżeli zniwelujemy tę przyczynę, dla której ten mężczyzna jest niezbędny, czyli, czyli ten, tą możliwość zabezpieczenia jakoś bytu, tak?
Słyszałeś?
Dla
Zniwelują nas, bo... No.
Nie, przyczynę, tylko przyczynę, to y, kobieta, y, która jest w związku dla siebie nieudanym, y, może łatwiej podjąć decyzję. No, względy ekonomiczne są bardzo istotne, tak? Ta niezależność. Bo dlaczego? Bo też ewolucja tak to generuje. Dlaczego wybierają samice samców, którzy są silniejsi i, i jakby ta siła dzisiaj, ta siła dzisiaj to jest
Wciągnąłeś brzuch, bo ja już to dawno zrobiłem.
lepszy status na przykład majątkowy, tak? Bo to są te rzeczy, które pomagają kobiecie w czasie właśnie zajścia w ciążę, czy opiekowania się małym dzieckiem, w tym wariancie, kiedy jest macierzyński urlop, to to jest ten moment, kiedy ona może nie zarobkować i robi to mężczyzna dla całej rodziny, więc to jest ważne. W momencie, kiedy znika ta przyczyna, a związek nie jest udany, kobieta może po prostu zdecydować się na rozwód, co nie znaczy, że oczywiście większość rozwodów inicjują kobiety, ale ja teraz strzelam, że może to być jedna z przyczyn. Druga sprawa, że no na pewno duże miasta generują tak anonimowość, takie szybsze tempo życia i to może wpływać na to, że jakieś opory na przykład wobec znajomych, sąsiadów, no przeróżnie, tak, mogą znikać przy podejmowaniu takich radykalnych decyzji.
Wiesz co, bo tutaj nam e, pani trzy D po prostu już zaczyna, tak, chce coś powiedzieć, ale nie
Może
Nie,
może, nie
dokładnie, może
nie, nie, absolutnie.
pozwala.
Ja słucham z uwagą.
właśnie, może właśnie ma więcej do powiedzenia.
Słuchaj,
Bo, wiesz co, ale to był
Z, y...
Dominiko, zasypiacie ty?
bardzo, bardzo dobry wstęp. Bo wiesz, nad czym ja się teraz zastanawiam. Zastanawiam.
Ja myślę, że więcej chyba nie, ale
Dominika.
Ja się zastanawiam właśnie nad Dominiką, nad jedną rzeczą. Jesteś osobą, która tańczy pole dance yy, i na pewno spotykasz się z ogromną ilością facetów, którzy próbują w jakiś sposób cię poderwać, podejść, zaprosić na kawę, na czekoladę, na śniadanie, na drugie śniadanie przy kawie. O, drugie śniadanie przy kawie, jesteś, zostałaś zaproszona.
i tobie się udało, no.
Yes! Yy, jak odbierasz tych mężczyzn i czy w twoim przypadku, w twojej branży trafiają się tacy, mm, takie piękne umysły, czy tacy bardziej yy, mam pięć dwa w bicepsie?
Znaczy generalnie jest tak, że jest jakiś stereotyp wokół kobiet, które zajmują się, nie wiem, modelingiem, tańcem. Szczególnie pole dance jeszcze się dosyć kiepsko kojarzy w Polsce.
Z polem.
Żeby się skojarzył z polem, to byłoby jeszcze całkiem nieźle.
Mhm.
Natomiast generalnie jeszcze się troszkę kojarzy nie to jak powinien, nie jako sport, nie jako czysta forma taneczna, akrobatyczna, tylko jako coś takiego niemoralnego, bo z tych nocnych klubów tak to wszystko przeszło jeszcze. E, więc tym stereotypem idąc, to często spotykam się z różnymi reakcjami faktycznie, że panowie mają jakiś taki już wizerunek mojej osoby i starają się iść takim torem mało ambitnym, powiedziałabym, przy poznaniu, czyli po prostu...
Na przykład.
No czyli na przykład yy, strasznie wybitnie,
Taki przykład najmniej ambitny, rzeczywiście taki wybitny. Wybitnie nieambity.
Wybitnie nieambitny.
wybitnie nieambitny.
Ja się aż boję.
Nie, nie,
A my jesteśmy aż
A
aż tak źle,
ciekawi.
my jesteśmy aż ciekawi.
aż tak źle nie było. Znaczy, jakoś tak, takiego konkretnego przykładu bardzo, jakiegoś fatalnego sobie nie jestem w stanie przypomnieć, ale takie różne banalne yy, rozmówki typu, że a może na drinka, a może tu, choć, a może na kolację pójdziemy, potem gdzieś do klubu, jakieś takie, to strasznie słabo to wygląda generalnie. Ja sobie bardziej cenię rozmowę, jak z kimś rozmawiam długi czas, to wtedy oczywiście mogę się jakoś tam dać, spróbować poderwać na tą kawę przysłowiową, ale z reguły panowie nie zaczynają od rozmowy, tylko o, fajna jesteś, takie typowe sztampowe komplementy i później już jest ten drink, tak więc to jest...
Mhm. Ale patrz, jaka inteligentna kobieta
Nie okej.
To straszne.
normalnie porozmawiać.
To straszne, ale psychologom się zdarza to samo. Nie trzeba tańczyć pole dance, naprawdę. Więc
Też w ten sposób podrywają?
To też jest może specyfika, z drugiej strony, jak już się czepiamy Warszawy, też może to jest częstsze w Warszawie niż w innych miastach, tak mi się wydaje.
To w takim razie ogólnie.
Takie podejście bardziej przedmiotowe do człowieka.
To w takim razie do ciebie pytanie całkowicie ogólne. Dla ciebie mężczyzna to. Ja stawiam trzy kropki, a ty opisujesz.
Wymień cztery cechy idealnego mężczyzny.
Tak, według ciebie.
aż cztery.
Aż, o, słyszysz ją?
Cztery. No właśnie, tak się
Hej,
Dla ciebie pięć, moja droga, dla ciebie trzy.
myślałam, myślałam o dwóch, trzech, ale aż cztery, no dobra.
O, dobra, ty trzy, a tu Ania pięć.
Siedem.
Dajmy pięć, bo nam czasu nie starczy.
Dobra.
Za karę masz.
Znaczy, no, przede wszystkim...
Bo tak rozmawiamy sobie o tym, że mężczyźni tutaj popełniają takie błędy, robią to źle, są wykorzystywani do tego albo tamtego, zachowują się tak albo inaczej.
Mhm. Ale kobiety też popełniają błędy w relacjach, więc
Tak, ale teraz się dobrze, my już jesteśmy co otwarci, żeby nie było, że się wywyższamy, my i tak mamy o sobie dobre zdanie, a przynajmniej Sebastian to mówi takie rzeczy.
Trzy cechy.
To według ciebie mężczyzna, tak, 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 tak. Mężczyzna idealny to.
w relacji partnerskiej, tak w
Tak.
Tak.
związku, no na pewno musi dawać oparcie kobiecie drugiej stronie, w sensie, nie wiem, na, na płaszczyźnie przyjaźni, czyli to się przekłada na bardzo wiele sfer życiowych, tak, czyli na, w ciągu, nie wiem, jak jest normalne funkcjonowanie, tak na co dzień, nie wiem, są różne problemy, opłaty, jakieś różne sytuacje, w których trzeba razem podejmować decyzje i powinien w tym uczestniczyć, nie powinien się z tego wyłączać.
Oparcie. Mm.
Raz.
E, drugie co?
Jeszcze jeden.
Jeszcze dwie.
E?
A myślę, że już takich bardziej, to jest, to poczucie oparcia jest takie bardzo ogólne i to można pod wiele sytuacji podciągnąć, natomiast natomiast yy, jeszcze dwie.
Ja się opieram. Jeszcze dwie.
Dla mnie, no dla mnie też musi być, musi mieć poczucie humoru na pewno, musimy się dogadywać pod tym względem, nie może być zbyt sztywny, nie może być taki,
Ojoj.
No, chciałoby się coś powiedzieć, ale tutaj się powstrzymam, bo jest godzina wczesna.
że tylko jednym, tylko yy, strasznie, tylko nie wiem, dom, praca yy, i nic poza tym.
Oparcie poczuciu humoru.
Tak. I,
I koniec. Nie ma nic dalej.
Poczekaj! Daj jej dojść! Do słowa. Trzecie.
no i no co jeszcze? No, to takie coś, to coś musi być, no, którego się jakoś nie da chyba określić specjalnie.
Dobrze, a żeby utrudnić zadanie naszej pani psycholog, nie możesz wymienić tych trzech cech, które powiedziała koleżanka.
Absolutnie.
Ależ oni są okrutni.
Nie jesteśmy okrutni.
A nie mówiliśmy, że będzie lekko.
Strasznie okrutni.
Oni nie doceniają tej dziedziny. <laughs> W psychologii jest tyle określeń na, na to, czym człowiek może się legitymować, więc ja tutaj wybrnę bez trudu i powiem szczerze, że te, te trzy aspekty, które koleżanka wymieniła, to akurat nie są te, które ja bym wymieniła w pierwszej kolejności, w pierwszej siódemce, więc może nawet mi się uda siedem, ale spróbuję cztery.
Mhm. Też tak myślałem. Mhm. Mm.
Mhm.
Pięć.
Pięć, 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 pięć za karę.
Pięć minimum.
Minimum pięć.
Siedem jak starczy czas.
Próbowałam. <laughs> I ja powiem tak, że mm, pierwszy warunek, taki bardzo globalny, to jest taki, że ja chciałabym dostać tylko to samo, to samo, co jestem w stanie dać.
Mhm.
Bo mówię teraz jako kobieta, że to byłoby dla mnie ważne.
Mhm.
I teraz e, zależy w jakiej dziedzinie, tak? Czyli na przykład e, w takiej codzienności w porządku, sprawiedliwe e, rozdzielanie e, obowiązków, tak.
Czyli sprawiedliwość ogólnie. Druga cecha.
Ale ważna cecha bardzo to jest uzupełnianie, dlatego że mamy różne momenty, w różnej formie działamy i jednego, w jednym czasie jeden z partnerów jest bardziej obciążony i ma na to siłę, żeby temu podołać, drugi ma gorszą formę i, i odpuszcza, tak? Są momenty, kiedy odpuszczają oboje, ale potem oboje się mobilizują. Chodzi o uzupełnianie generalnie, bo w, to jest tak, że suma...
Mhm. Aniu, ja niestety muszę cię strasznie gonić. Została nam niecała minuta, więc już dwie cechy. Wymień jeszcze dwie cechy.
Hmm?
Dwie cechy, dobra.
Tak, tak. Bo niestety reżyser mówi ta uczciwość.
To powiem tak, uczciwość.
Mhm.
Jednym słowem.
Uczciwość.
Tak. I czwarta to jest dążenie do czegoś.
Dążenie do czegoś, dążenie do celu. My dążymy do zakończenia programu. Zapraszamy na w w w kropka rodin t v kropka p l bądź w w w kropka rodin t v kropka p l. Jak ktoś woli po angielsku, to proszę bardzo.
Tak jest.
Możecie polubić także nasz, na, nasz, nas, nasz, nasz, na, w, na Facebooku, na drugim śniadaniu. Ja już się totalnie zapętliłem z racji tego, że nasz program dobiega końca.
Ja przepraszam za Sebastiana. No on tak zawsze.
A ja, to jest norma. Dałeś mi tak mocną kawę złożoną z czterech bądź z pięciu kaw, że ja to po prostu dostaję świra, a jeszcze przy naszych wspaniałych gościach Dominika trzy D Kruszewska, tancerka pole dance, czyli nic związanego z polonezem i nic związanego z polem.
Z polem.
I Anna Demarczyk, kobieta o stu twarzach, która o psychologii wie naprawdę mnóstwo. Zaraz dostanę na backstage'u po tyłku za to, że powiedziałem o stu twarzach pewnie, tak? Tak?
Nie mów po angielsku.
Wymień je.
Nie mogę, bo mamy jeszcze trzy, dwie. Do zobaczenia Państwu. Do usłyszenia. Dziękujemy.
Dziękujemy, miłego dnia.